Cześć, mam na imię Kamil, mam czterdzieści lat i chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować opryskiwacz elektryczny, akumulatorowy od firmy ryobi. Zacznijmy od opryskiwacza. Opryskiwacz ma sześć i dwa bara, dziewięćdziesiąt litrów na godzinę. E, są trzy, trzy dysze dostępne w środku w opakowaniu, to zaraz zobaczymy. siedem godzin pracy, pryskania, piętnaście litrów zbiornik, pięć i osiem kilo wagi. To jest max power na akumulator. Akumulator jest ładowarką szybkiego ładowania, z wentylatorem, dwa i pół kilo waży, trzy lata gwarancji. Zobaczmy, co jest w środku. Mamy wyjęty opryskiwacz, wąż, lanca w zestawie, cztery końcówki. Jedna taka, taka z, ruchoma, typu prysznic, rozpylająca na boki, coś takiego. E, oraz komplet uszczelek zapasowych. Akumulator cztery amperogodziny, trzydzieści sześć woltów. E, bardzo duży akumulator, ładowarka szybkiego ładowania, wskaźnik naładowania baterii. Baterię mamy naładowaną full. Zasilacz podpinamy pod e, prąd i nam się ładuje. Mamy system szybkiego ładowania. Bardzo szybko się ładuje akumulator. Tutaj do rączki przykręcamy lancę i odpowiednią dyszę, którą chcemy użyć. Dla testu założymy to i gotowe. I teraz tak. Tu możemy sobie zabezpieczyć, żeby nam się nie, nie, nie majtało nigdzie. Tak samo i tutaj. W ten sposób. Żeby uzupełnić płyn, odkręcamy siteczko zabezpieczające przed brudem, żeby nic nie wpadło. Wlewamy piętnaście litrów oprysku i możemy działać. Akumulator wypinamy z ładowarki. Wejście na akumulator jest tutaj. Na klik. Zamykamy. I teraz tutaj uruchamiamy, mamy pokrętło, z jaką siłą ma wydmuchiwać wodę. To teraz na sucho, nie będziemy puszczać. Teraz przetestujemy wszystkie końcówki. Pierwsza końcówka tego typu szuka tak.
Druga końcówka. Kolejna końcówka taka rozpylająca na szeroko. I ostatnia końcóweczka z regulacją rozpyla. Czym bardziej kręcimy do jednostajnego strumienia albo rozpyla. Na potrzeby filmu udostępniłem, napełniłem zbiornik czystą, zwykłą wodą. Bardzo fajnie, fajne jest to, że ma zawór ciśnieniowy. Czyli teraz nabiło powietrza, psiukamy i pompka zaczyna pracować. Nie trzeba tam cały czas tym pokrętłem regulować, tylko jest yy, regulacja ciśnienia, czujnik, zawór ciśnieniowy, który nie pozwala, żeby pompka cały czas pracowała. I teraz zabezpieczenie, że się nie da wcisnąć, odblokowanie i psikamy. Fajne. Moja opinia na temat tego urządzenia. Uważam, że jest bardzo fajne, kompaktowe, lekkie, w ogóle nie czuć, że mam coś na plecach, mimo że jest, no, nie jest mocno napełnione, ale jest samo w sobie leciutkie, poręczne, bardzo fajne. Naprawdę bardzo fajne urządzenie, kompaktowe, szczerze polecam.